Hej, przychodzę dziś do Was z kolejną letnią propozycją. Jest to taki top, który schodzi nam się do góry i na górze jest tutaj wiązany. Także jeśli jesteście zainteresowani, to zostańcie ze mną dłużej. Nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę i zasubskrybowaniu kanału. I nie przedłużając, przejdźmy już do dziergania.
Będę korzystać z włóczki Panettone. Jest to włóczka, która ma 87% bawełny, 7% poliamidu i 6% tego włókna metalicznego. Przeznaczona jest na druty 4,5 mm. W 50 gramach mamy 120 metrów. Ja mam kolor 10. Będę również korzystała z drutów o grubości 4 mm. Robótkę zaczniemy od nabrania 24 oczek na druty. Najpierw wykonujemy taką pętelkę, owijamy sobie nitkę o palce, przekładamy i tworzy nam się pętelka i tą pętelkę zakładamy na drut. I teraz będziemy narzucać 24 oczka. Ta pierwsza pętelka nie liczy nam się jako oczko. I robię to w ten sposób. Biorę nitkę o kciuk, o palec wskazujący, pod, nad, zaciągam, pod, nad, zaciągam, pod, nad, zaciągam, pod, nad, zaciągam i tak robię 24 razy. I mam 24 oczka na drucie plus moją pierwszą pętelkę i będzie to wyglądało tak, że pierwsze oczko i ostatnie to będzie oczko brzegowe i tutaj po środku będziemy mieli podwójny ściągacz, czyli dwa oczka prawe na zmianę z dwoma oczkami lewymi. Dobra, więc teraz przejdziemy do zrobienia pierwszego rzędu. Czyli tak, oplatam sobie nitkę o palec wskazujący, pierwsze oczko wkuwam się i zdejmuję. I teraz zrobię dwa oczka na prawo. Wkuwam się od lewej do prawej, zabieram z tyłu nitkę, przekładam i zdejmuję. Drugie oczko znowu na prawo, od lewej do prawej. Hop i zdejmuję. I teraz dwa oczka na lewo, nitka z przodu robótki, wbijam się od prawej do lewej, hop i oczko na lewo, hop. I teraz dwa oczka na prawo, czyli od lewej do prawej się wbijam. Raz, dwa. I znowu dwa oczka na lewo, nitka z przodu. Raz, dwa. Dwa oczka na prawo. Raz, dwa. I dwa oczka na lewo. Raz, 2, na prawo 2, raz, 2, 2 na lewo, 2 na prawo, na lewo, na prawo 2 i teraz ostatnie oczko na prawo, na prawo i to, co zostało, to jest moja pętelka, którą sobie zdejmuję z drutu. Obracam się i powtarzam taki sam rząd, czyli pierwsze oczko zdejmuję, potem dwa oczka na lewo, ponieważ jeśli z jednej strony oczko jest oczkiem prawym, to na drugiej stronie robótki będziemy je robić jako oczko lewe. I teraz dwa oczka prawe, dwa oczka lewe, dwa oczka prawe, dwa oczka lewe. Zaraz będziecie mogli to sobie zobaczyć bezpośrednio na robótce, ponieważ oczka lewe będą miały taką nitkę z przodu, a oczka prawe będą tworzyły taką jodełkę. Więc tam, gdzie mamy jodełkę, to wiemy, że robię oczko prawe, tam, gdzie jest nitka z przodu, no to wtedy oczko lewe. Czyli tutaj widzę, że teraz mam jodełkę, więc dwa oczka na prawo. I trzy ostatnie oczka na lewo. Hop. I mamy przerobione dwa pierwsze rzędy. Obracam się i teraz zaczniemy dodawanie oczek. I wezmę sobie do tego markery, żeby sobie oznaczyć miejsca, w których dodaję oczka. Mam dwa markery i umieszczam je po trzech oczkach i drugi marker przed ostatnimi trzema oczkami. Jeśli nie macie markerów, zawsze możecie zawiązać kawałek innej nitki. Ok. I teraz będę w tych miejscach w co drugim rzędzie dodawać oczka. I robimy kolejny rząd. Pierwsze oczko zdejmuję, dwa oczka na prawo. I teraz będę podnosiła sobie tutaj tą nitkę, którą mam pomiędzy lewym a prawym oczkiem. To jest ta nitka. Podnoszę ją sobie na drut i przerabiam na prawo.
Zdejmuję marker i dalej robię ściągacz 2 na 2, czyli dwa oczka na lewo, dwa oczka na prawo, 2 na lewo, 2 na prawo, 2 na lewo, 2 na prawo. I jestem przed markerem i tutaj również podnoszę sobie nitkę, która znajduje się pomiędzy dwoma oczkami, ale drut wbijam teraz od drugiej strony i oczko przerabiam na prawo, ale przez tylnią nóżkę, czyli wbijam się jakby w tył i przerabiam na prawo. Zdejmuję marker i teraz 3 oczka na prawo. Obracam. Pierwsze oczko zdejmuję, dwa oczka na lewo i mówiłam, że będę dodawać oczka w co drugim rzędzie, więc teraz po prostu przekładam marker i przerabiam sobie dalej, tak jak mi schodzą oczka z drutu. I dopiero w kolejnym rzędzie dodam znowu dwa oczka. I przechodzę do kolejnego rzędu. Tutaj w tym pierwszym przypadku źle Wam powiedziałam, bo nie dodajemy oczka za markerem, bo nie dodajemy oczka przed markerem, tylko za markerem, więc teraz go sobie przeniosę tak, żeby go mieć 3 oczka za początkiem. I przerabiam tak. Pierwsze zdejmuję, potem 2 na prawo, zdejmuję marker i w tym miejscu znowu dodaję oczko, czyli sobie podnoszę nitkę i przerabiam na prawo. I kolejne oczko na prawo, dwa oczka na lewo, na prawo i zatrzymam się przed drugim markerem. I jestem przed drugim markerem i tutaj podnoszę sobie nitkę i przerabiam na prawo od tyłu. Hop, marker i 3 oczka na prawo. Obracam sobie robótkę i teraz rząd bez dodawania, czyli pierwsze oczko sobie zdejmuję, dwa oczka na lewo, marker, dwa oczka na lewo, dwa oczka na prawo, I przechodzę do kolejnego rzędu, do rzędu, w którym znowu dodaję oczka. Czyli tak, pierwsze oczko zdejmuję, dwa oczka na prawo, przekładam marker i podnoszę nitkę i teraz przerabiam tu oczko lewe, czyli hop, jest oczko lewe. I teraz dalej dwa oczka prawe, dwa oczka lewe i znowu zatrzymuję się przed ostatnim markerem. I jestem przed ostatnim markerem, podnoszę sobie moje oczko i od tyłu przerabiam na lewo. I trzy oczka na prawo, obracam się i teraz kolejny rząd bez dodawania oczek, czyli zdejmuję oczko, dwa oczka na prawo, marker, jedno oczko na prawo, dwa oczka na lewo, dwa oczka na prawo, dwa oczka na lewo, dwa oczka na prawo. I tak przerabiam cały rząd. I teraz przechodzę do kolejnego rzędu z dodawaniem oczek i jak pewnie się już domyślacie, teraz znowu dodam oczko lewe. Czyli tak, dodałam już w sumie 3 oczka i najpierw dodałam dwa oczka prawe, żeby stworzyć kolejną taką kolumnę oczek prawych. I teraz dodam oczko lewe i będę miała dwa oczka lewe. I jak już pewnie się domyślacie, po tym rzędzie i po przerobieniu kolejnego rzędu bez dodawania znowu dodam oczko prawe. Czyli teraz zgodnie z regułą pierwsze oczko zdejmuję, dwa oczka na prawo, marker, podnoszę sobie nitkę pomiędzy i przerabiam to na lewo. Kolejne oczko na lewo i zatrzymuję się znowu przed drugim markerem i dodaję oczko lewe. I jestem przed drugim markerem, podnoszę sobie nitkę i przerabiam na lewo. Hop, marker i trzy oczka na prawo. I teraz oczywiście obracam się i przerabiam rząd bez dodawania oczek, a tak nam to już tutaj fajnie zaczyna wyglądać, czyli jak widzicie, to będzie nam się tak rozchodziło na boki i po prostu teraz przerabiam tak przez określoną długość.
I top wygląda w tym momencie w ten sposób. Doszłam do momentu, kiedy na dole mam 180 oczek. I zobaczcie, tutaj się tak równo nam rozchodzi. I teraz przejdziemy do zamknięcia cylindrycznego oczek, ale żeby to zrobić, najpierw musimy sobie przerobić dwa rzędy w celu przygotowania tych oczek do takiego zamknięcia. I zrobimy to w ten sposób. Dwa pierwsze oczka przerabiam razem na prawo i przerabiam na lewo trzecie oczko, przekładam marker i teraz tak, jedno oczko na prawo i wbiję się teraz w te dwa oczka, czyli w oczko prawe i w oczko lewe, ale od tyłu w ten sposób tutaj wbijam się w te tylnie nóżki, w ten sposób, tu mam jedno oczko, tu mam drugie i to zdejmuję i przekładam z powrotem. I teraz nitka z przodu, oczko lewe zdejmuję, nitka do tyłu, przerabiam oczko prawe, nitka do przodu, oczko zdejmuję z nitką z przodu. I teraz oczko prawe i znowu wbijam się od tyłu w oba oczka, zdejmuję, przekładam z powrotem, lewe oczko zdejmuję z nitką z przodu, przerabiam prawe oczko, znowu lewe z nitką z przodu, prawe oczko. I znowu zdejmuję, wbijam się od tyłu, czyli tu mam jedno oczko, ale wbijam się w lewe oczko od tyłu, hop, hop i z powrotem na lewy drut. Lewe oczko z nitką z przodu zdejmuję, oczko prawe przerabiam na prawo, oczko lewe zsuwam, oczko prawe i znowu wbijam się od tyłu i tak po prostu przerabiam teraz cały ten rząd. I dochodzę tutaj do końca rzędu, przerobiłam oczko na prawo, drugie oczko na prawo przerobię na lewo, dwa oczka razem ze sobą na prawo i ostatnie oczko na lewo. Obracam się i przejdę do drugiego rzędu. Pierwsze oczko przerabiam na prawo, drugie oczko na lewo, przekładam marker.
Kolejne oczko zdejmuję, kolejne oczko przerabiam na lewo. Zdejmuję z nitką z tyłu, przerabiam na lewo. Zdejmuję, przerabiam na lewo, zdejmuję, przerabiam na lewo, zdejmuję, przerabiam na lewo i tak robię cały rząd. Ok, przerobiłam kolejny rząd i przechodzimy teraz już do zamknięcia oczek, więc ucinamy nitkę i nawlekamy na igłę. I teraz tak, pierwsze oczko mamy oczko prawe i wbijam się w nie najpierw, jak do przerobienia oczka lewego i przeciągam nitkę. I teraz tak, wbijam się od tyłu pomiędzy dwa oczka, przeciągam nitkę, wbijam się w oczko lewe w środek, tak jak do przerobienia na prawo i w oczko prawe wbijam się i zdejmuję z drutu i przeciągam sobie nitkę. I przechodzimy do zamknięcia kolejnego lewego oczka. I teraz tak, najpierw w drugie oczko, w oczko, które jest prawym, wbijam się jak do przerobienia na lewo i przekładam nitkę. I teraz wbijam się w to lewe oczko i zdejmuję, przeciągam nitkę. Ściągam sobie marker i teraz wbijam się ponownie pomiędzy moje dwa oczka od tyłu. I teraz powtarzamy znowu tą całą sekwencję, czyli w lewe oczko wbijam się jak na prawo, wbijam się w prawe oczko, przeciągam nitkę i zdejmuję je sobie z drutu, mam je zamknięte. I teraz znowu do przodu nitka, w oczko drugie prawe przekładam i oczko lewe przekładam nitkę i zdejmuję. I znowu ta sama sekwencja, wbijam się pomiędzy dwa oczka od tyłu, przekładam nitkę, wbijam się w drugie oczko jak do przerobienia na prawo I w oczko prawe. Od razu mogę sobie tutaj wbić się w kolejne, w drugie oczko prawe jak na lewą stronę i przeciągam nitkę. I teraz w to oczko lewe i nitkę. Kolejnym krokiem jest znowu od początku ten cały cykl, czyli wbicie się pomiędzy, więc to robię od razu i przeciągam nitkę. I znowu jestem pomiędzy dwoma oczkami, wbijam się w drugie oczko jak do przerobienia na prawo i znowu w prawe oczko, hop, i mogę je zdjąć. I tu już przekładam sobie jak do przerobienia na lewo i na lewo i pomiędzy oczkami się wbijam i przeciągam nitkę. I tak muszę przerobić cały rząd. Zamknęłam już wszystkie oczka i teraz przejdę do zrobienia tej części tutaj przy szyi. I teraz zajmę się tutaj tą częścią przy szyi i żeby zacząć, wezmę sobie druty i kawałek nitki i podbiorę sobie oczka, które miałam narzucone tutaj na samym początku. Czyli szukam sobie pierwszego oczka, to będzie to oczko brzegowe i przekładam sobie nitkę. Hop. Następnie szukam kolejnego oczka i przekładam nitkę w ten sposób. Kolejne oczko, zabieram nitkę, kolejne, zabieram, kolejne i tak 24 oczka. I podebrałam sobie 24 oczka, wygląda to tak. I teraz odkładam sobie to na chwilę na bok i zajmiemy się kolejną częścią. I do tego muszę wziąć sobie drugie druty o grubości 4 mm. I zaczynam od nadrzucenia trzech oczek. Czyli zaczynam od wykonania pętelki w ten sposób. Zakładam to na drut i tak jak na początku, raz, dwa, trzy. Biorę sobie drugi drut i przerabiam. Pierwsze oczko ściągam i dwa oczka na prawo i ostatnie oczko to jest ta nasza pętelka i to sobie zsuwam z drutu. Odwracam na drugą stronę i robię trzy oczka na lewo. Raz, dwa, i 3. I teraz odwracam się i znowu jestem na prawej stronie i jak jestem na prawej stronie, to będę wykonywać dodawanie. Czyli pierwsze oczko sobie ściągam, następnie podnoszę sobie nitkę, która znajduje się pomiędzy dwoma oczkami, zakładam na prawy drut i przerabiam na prawo. Hop, oczko kolejne na prawo, nitka pomiędzy dwoma ostatnimi oczkami na drut i przerabiam na prawo przez tylnią nóżkę. W ten sposób. I ostatnie oczko na prawo. Odwracam się i jestem na lewej stronie i tutaj znowu pierwsze oczko zdejmuję i pozostałe przerabiam na lewo. I znowu obracam się i jestem na prawej stronie i na prawej stronie znowu dodajemy dwa oczka, czyli pierwsze oczko zdejmuję, nitkę pomiędzy nakładam na drut, przerabiam ten narzut na prawo, przerabiam trzy oczka na prawo i zatrzymuję się znowu przed ostatnim oczkiem. Podnoszę nitkę, która jest pomiędzy dwoma oczkami, zakładam na lewy drut i przerabiam na prawo. I ostatnie oczko na prawo. I teraz przechodzę na lewą stronę i na lewej stronie wykonuję wszystkie oczka na lewo. I teraz mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem oczek na drucie i przerobię tak jeszcze kilka rzędów, żeby mieć 15 oczek. I potem będę przerabiać po prostu w rzędach, żeby uzyskać konkretną długość. I przerobiłam już na konkretną długość. Tutaj zaczęłam od tych moich trzech oczek, następnie przeszłam do poszerzenia do 15 oczek i przerobiłam dalej w rzędach. To się na razie zwija, ponieważ musi to zostać wyprane i wtedy będzie nam się ładnie układało. Teraz ma to jakieś 28-29 cm i przejdę teraz do połączenia tego z moją częścią topu. I teraz tak, moje pierwsze oczko przełożę sobie na lewy drut i przerobię je wspólnie z pierwszym oczkiem mojego paska. Czyli po prostu przerabiam razem na prawo. Hop! I dalej wszystkie oczka przerabiam. Teraz obracam się i przerabiam na lewo. Pierwsze oczko zdejmuję i dalej przerabiam kolejne oczka na lewo. I tutaj jest moje ostatnie oczko mojego paska i to ostatnie oczko przerabiam z oczkiem podebranym na topie razem na lewo.
Hop. I znowu odwracam się i pierwsze oczko przekładam na lewy drut i przerabiam razem na prawo i pozostałe oczka na prawo. I znowu obracam się, przerabiam na lewo i dwa ostatnie oczka razem na lewo. I teraz znowu odwracam się i robię tak samo, dopóki nie połączę wszystkich oczek, które mam na topie i potem znowu wykonam sobie ten pasek. Ta część do momentu odejmowania oczek ma jakieś 26 cm, czyli połączę sobie tutaj te wszystkie moje oczka z paskiem i następnie przerobię znowu prawo, lewo 26 cm, a potem odejmę oczka, żeby tak samo mi się zakończył ten pasek. Przerobiłam już drugą część paska na taką samą długość jak tą część pierwszą i teraz zostało mi zakończenie, czyli będę odejmować oczka, żeby pasek po drugiej stronie tak samo mi się zwężał. Jestem na prawej stronie i zawsze jak będę na prawej stronie, będę odejmować po dwa oczka, na lewej stronie przerabiam wszystkie oczka na lewo i zrobię to, dopóki nie zostaną mi trzy oczka. I oczka będę odejmować w ten sposób. Pierwsze oczko ściągam, następnie kolejne oczko, drugie ściągam, trzecie oczko ściągam, przekładam je na lewy drut i przerabiam razem na prawo. I teraz przerabiam wszystkie oczka, dopóki nie zostaną mi trzy oczka na drucie. I zostały mi trzy oczka i przedostatnie oczko i przedprzedostatnie oczko przerabiam razem na prawo i ostatnie oczko na prawo. I teraz odwracam się i przerabiam wszystkie oczka na lewo. Pierwsze sobie ściągam i dalej wszystkie oczka na lewo.
Obracam się i znowu jestem na prawej stronie, czyli znowu odejmuję oczka, pierwsze ściągam, drugie ściągam, trzecie ściągam, przekładam je na lewy drut i przerabiam razem na prawo i znowu przerabiam i zatrzymuję się 3 oczka przed końcem. Przerabiam 2 oczka ze sobą. Hop. I ostatnie oczko na prawo. I teraz znowu obracam się i będę na lewej stronie wykonuję wszystkie oczka na lewo i potem na prawej znowu będę odejmować i będę tak odejmować, dopóki nie zostaną mi 3 oczka na drucie. I zostały mi już tylko 3 oczka do zamknięcia. Wkuwam się w dwa pierwsze oczka i przerabiam razem na prawo, to oczko z powrotem na lewy drut, przerabiam na prawo i zostało mi ostatnie oczko. Odcinam sobie nitkę i przekładam przez to oczko. I to wszystko. Teraz top jest już skończony. Koniecznie trzeba go teraz wyprać, żeby ten ściągacz 2 na 2 mógł nam się tutaj rozciągnąć i ładnie ułożyć oraz żeby tutaj nam te paseczki ładnie się rozłożyły, nie zwijały. Także teraz trzeba go wyprać i wysuszyć.
I to już wszystko. Dajcie znać, co myślicie. Nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę i zasubskrybowaniu. I do zobaczenia w kolejnym filmie.